Witamy Państwa na kolejnym panelu, tym razem holenderska marka Nuna. Witam serdecznie Panie Piotrze.
Witam wszystkich.
Pan Piotr jest przedstawicielem tej marki. No i Panie Piotrze, innowacyjne systemy obrotowe już znamy. Czy marka Nuna może nas zaskoczyć czymś więcej?
Myślę, że tak, bo tak naprawdę mamy jedną bazę, do której możemy zapiąć, uwaga, aż 4 produkty. Oprócz dwóch fotelików, z czego jeden również możemy rozkładać do pozycji leżącej, są to bardzo bezpieczne foteliki, jedne z lżejszych na rynku, ale oprócz tego mamy możliwość zapięcia gondoli, która jest jakby dedykowana również do przewożenia dzieci w samochodzie, tak?
Czyli to nas bardzo mocno wyróżnia, ponieważ dwa fotele to trochę marek już ma w swoim portfolio, a Wy jako firma macie jednak ten model dodany, czy w zasadzie punkt dodany i myślę, że bardzo cenny. Możemy coś więcej o nim powiedzieć?
Tak, no w przypadku tej gondoli <clears throat> możemy sobie zerknąć. Tak jak mówiłem wcześniej, ona jest przystosowana do przewożenia dzieci w samochodzie. Jest zrobiona według najnowszej homologacji size'owej, czyli tak naprawdę mówimy <clears throat> już o bardzo świeżym, bardzo nowym produkcie. O produkcie, który tak naprawdę raz, że pozwala nam transportować bezpiecznie dziecko w płaskiej pozycji, dwa, również możemy go wykorzystać za pomocą adapterów na stelażu wózka. Czyli poniekąd to też może być to ekonomiczne rozwiązanie. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj mamy oznaczenie, są pasy, jest dodatkowa wkładka. Wkładkę używamy dla noworodków poniżej 60 cm życia. Jeżeli mamy już do czynienia później z większym dzieckiem, tą wkładkę wyjmujemy i wozimy w samej gondoli dzieciaka. Bardzo fajne rozwiązanie, bo coraz więcej niestety dzieci rodzi się z pewnymi wadami, bardzo wczesnych, z bardzo niską wagą urodzeniową. To rozwiązanie jakby ułatwia im podróż, tak?
Czyli jest to rozwiązanie dla rodziców, którzy na jakimś etapie życia muszą borykać się z jakimiś wyzwaniami, bo powiedzmy nie są to rzeczy, które są nie do przejścia, macie produkt innowacyjny, który może być uniwersalny.
Dokładnie. Dokładnie tak. Tak naprawdę nie tylko dla dzieciaków, które się borykają z tym problemem, tak? Ale to też, tak jak mówię, z ekonomicznego punktu widzenia jest to też fajne rozwiązanie, bo nie musimy jakby korzystać z tego pierwszego fotelika, tylko korzystamy z gondoli i z wózka spacerowego. <clears throat> Tą gondolę wpinamy na stelaż wózka. Po tym okresie czasu, jeżeli już nie będziemy używać tej gondoli, mamy kolejny produkt, który mocujemy na tą samą bazę. Jest to Nuna Toddle. I teraz pokażę Państwu pokrótce, jak te produkty wyglądają właśnie na tej bazie. Jeżeli sobie wypniemy fotelik, Ja może poproszę jeszcze na chwilę. Zapinamy sobie gondolę. Podróżują na bokiem w samochodzie. Na takiej zasadzie. Dziecko mamy ułożone i tak naprawdę ta pozycja jest jak najbardziej bezpieczna. To też nas nie ogranicza czasowo. W foteliku zaleca się, żeby maksymalnie taka podróż trwała 2 godziny, po czym należy dziecko wyciągnąć z fotelika i zapewnić mu płaską pozycję. Tutaj, tak?
Jest sytuacja, że w jakimś samochodzie może nam się ta gondola nie zmieścić. Mamy jakąś wiedzę, że
Generalnie nie ma takiej możliwości, żeby ona się nie zmieściła, natomiast może być tak, że już żadna osoba z tyłu się nie zmieści, tak?
już żadna osoba z tyłu nie usiądzie, rozumiem.
Ale to tak jak mówię, <clears throat> oprócz tej gondoli
Ja odłożę.
wpinamy również fotelik Arra. Czym on się wyróżnia? Ano tym, że możemy go rozkładać do pozycji półleżącej. Co nam to daje? W tej pozycji również możemy go przewozić w samochodzie. Przy tej pozycji organy wewnętrzne dziecka są mniej ściśnięte, przez co badania pokazały, że dzieciaki mniej po prostu ulewają. Możemy sobie ten fotelik rozłożyć do pozycji leżącej. Pozycja siedząca, pozycja leżąca, tak? I to oprócz gondoli jest to drugi nasz produkt, który zapinamy na tą bazę. Kolejny fotelik, również z tego pierwszej grupy wagowej. Fotelik bardzo bezpieczny, w zasadzie otarł się o 5 gwiazdek, co chodzi o bezpieczeństwo, natomiast ocenę ogólną uzyskał 4, przetestowany na tej bazie, bardzo świeże testy, bo z wiosny tego roku, czyli już według najnowszych wytycznych homologacji i tak dalej. Bardzo fajną rzeczą, czy to na stelażu wózka, <clears throat> czy to nawet często w samochodach, zauważycie Państwo, że nieraz pieluchy są montowane na oknie.
Tak, mocno ograniczający dostęp świeżego powietrza dla dziecka, więc
Raz, że świeżego powietrza, dwa, często promienie słoneczne, które padają nam przez szybę, rażą dziecko, przez to dziecko jest niespokojne, często płacze. Możemy sobie spokojnie tutaj zasłonić otwory wentylacyjne po bokach, otwór wentylacyjny w tylnej części fotelika, ułatwia nam cyrkulację powietrza, a dziecko sobie może spokojnie spać i nie zakłócamy jego snu. Kolejnym etapem jest to fotelik Toddle. W zasadzie homologacja jego jest od 0 do 18, w zasadzie 19 kg, czyli do 105 cm wzrostu, bo mówimy już tutaj też o normie i-size'owej, więc tak naprawdę te centymetry odgrywają największą rolę. Tutaj na początku mamy sporo tych wkładek, natomiast po wyjęciu tych wkładek ten fotelik nam bardzo mocno rośnie. Ja Państwu pokażę, jak to mniej więcej wygląda.
Wyjmujemy wkładki wypłycające dla mniejszych dzieciaków. Proszę bardzo. I proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie ten fotelik rośnie nam bardzo dużo, tak?
Jest dosyć spory.
Co go jeszcze wyróżnia? To za chwilę Państwo zobaczycie. Bardzo fajna pozycja spoczynkowa dla dziecka. Bardzo łatwy obrót z boku fotelika.
To jest tylko kwestia zainicjowania, czy musimy coś trzymać?
Nie, nie musimy trzymać. Wystarczy, że naciśniemy i obracamy fotelik, tak? Proszę zwrócić uwagę, że ta pozycja tutaj spoczynkowa jest bardzo solidna. Gwarantuję, że w większości samochodów nie będzie problemu z opadającą głową. Coś, z czym często rodzice się borykają, gdy nam dziecko zaśnie, ta głowa opada, bo te kąty w wielu fotelikach obrotowych no, pozostawiają troszeczkę do życzenia, nie?
No musimy dodać, że wybór fotela jest rzeczą indywidualną, jeśli chodzi o wzrost, wielkość dziecka i też nasze kanapy w samochodzie, ale oczywiście mierząc foteliki, nie zapominajmy o marce Nuna, bo na pewno jest to fotel, który jest godny zauważenia.
Dokładnie tak.
Ale macie w swoim portfolio jeszcze coś większego, większy fotel.
Oprócz fotelików, które już Państwo widzieli, czyli tak naprawdę mniej więcej do czwartego roku życia, mamy również w naszym portfolio produkty, które zapewnią nam bezpieczną jazdę już do samego końca. Jednym z takich produktów jest najnowsze dzieło Ace LX. Fotel również według najnowszej normy iSize'owej. Co go wyróżnia? Oprócz tego, że fotel nam rośnie na boki, mamy regulację długości siedziska. Coś w poprzedniej wersji to było, super się sprawdziło, dlatego też postanowiła to Nuna kontynuować.
Było to w poprzedniej wersji.
Bardzo miękkie siedzisko. Tutaj też ta przednia część tego fotela jest uniesiona lekko do góry, po to, ażeby wymuszać niejako na pozycję siedzącą w foteliku na dzieciach, tak? Dzieciaki są bardzo ciekawe świata, więc bardzo często wychylają się z tych fotelików, przez co te sytuacje robią się mało bezpieczne.
Tapicerki wydają się też bardzo przyjazne, więc wydaje mi się, że na materiały też warto zwrócić uwagę, bo firma Nuna we wszystkich swoich produktach naprawdę ma świetne, świetne jakościowo materiały i myślę, że tutaj też warto o nich powiedzieć, bo
Tak, bo tutaj te materiały tak naprawdę są najwyższej jakości, z najwyższej, że tak powiem, półki premiowej. One muszą też być i przyjazne dla dziecka, nie być skażone substancjami chemicznymi, ale też i bardzo wytrzymałe.
być wytrzymałe. Tak jest. Wózki są wysokiej jakości, z wszelkimi funkcjami, które są w ogóle dostępne, więc przekładane siedziska tyłem, przodem do kierunku jazdy.
Dokładnie tak. Również te moskitiery, które Państwo już znacie, tak?
To jest to, o czym chciałam powiedzieć. Słuchajcie, te dodatki, które tutaj są, one robią naprawdę ogromną robotę, bo to są rzeczy, które są niezbędne A tutaj one są już na wyposażeniu, więc to jest naprawdę super sprawa.
Zapraszam tutaj do salonów stacjonarnych, również na stronę. Bardzo szeroki wybór, praktycznie wszystkie nasze produkty w atrakcyjnych cenach i w zasadzie w bardzo dobrej dostępności.
Panie Piotrze, ja bardzo dziękuję za, mam nadzieję, miłą rozmowę, która będzie też konstruktywna dla naszych odbiorców.
Ja również dziękuję. Jasne.
Dziękujemy bardzo.
Polecam się na przyszłość.
Dziękuję.
Dzięki.